Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Ullamaliztli, mecz na śmierć i życie, w taką piłkę grali starożytni Majowie. Ciężkie kontuzje, agresja, niezwykła brutalność i ofiary z ludzi. Majowie w specyficzny sposób rozumieli grę w piłkę, nic więc dziwnego, że rozrywkę bardzo szybko potępił Kościół. Jak wyglądała najstarsza gra zespołowa w historii? Gdyby dziś największe telewizje transmitowały mecze tej gry, z całą pewnością przed telewizorami byłyby miliony widzów i to nie tylko kochających futbol czy koszykówkę, bowiem piłka starożytnych Indian Mezoameryki była czymś pośrednim. Z całą pewnością rozgrywki przyciągnęłyby przed ekrany również zwolenników walk wręcz i agresji. Zmaganiom indyjskich sportowców nie brakowało i tego, i tego. Gra obfitowała w faule, które dziś nie kwalifikowałyby się na czerwoną kartkę, a na więzienie. Mnożyły się też bardzo ciężkie kontuzje. Złamane żebra, wybite zęby, pęknięte czaszki. Sama, ważąca pięć kilogramów piłka mogła zabić, nie mówiąc już o tym, że gra toczyła się o życie. Ci, którzy schodzili z boiska jako pokonani, byli składani w ofierze, wiecznie żądnym krwi bogom. Z indyjską piłką zetknęli się konkwistadorzy, którzy w szesnastym stuleciu rozpoczęli podbój Ameryki. Rytuał grania w Ullamaliztli, bo taką nazwę nosiła w czasach Azteków, zażarcie piętnował Kościół katolicki, uznając za pogański zabobon. Za twórców Ullamaliztli uznaje się starożytny lud Olmeków. Najstarsze boisko do indyjskiej piłki powstało na obszarze Mazatan w dzisiejszym stanie Chiapas w Meksyku. Datuje się je na od tysiąc siedemsetny rok do tysiąc pięćset pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Najstarsza kauczukowa piłka do tej gry, odkryta przez archeologów, ma około trzy tysiące lat. Boiska budowano w centrach miast, przy głównych placach i świątyniach. Podobnie jak dziś, miały murawę i prostokątny kształt. Były bardziej zwężone i raczej mniejsze od współczesnych boisk, choć zdarzały się i bardzo duże place do gry. Największe, w starożytnym mieście Chichen Itza, mierzyło sto sześćdziesiąt sześć metrów długości i sześćdziesiąt osiem szerokości. Na dłuższych krańcach znajdowały się proste bądź ukośne, kamienne ściany, od których podczas gry odbijała się piłka. Na ścianach umieszczano pionowo kamienne bramki lub kosze, obręcze o średnicy około dziewięćdziesiąt centymetrów.